Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Właśnie tak wygląda człowiek na home office, ale skoro nadpłynęli piraci z Zatoki Barakud, to nie można było przegapić takiego tematu, więc zapraszam Was na vlog dotyczący właściwie tylko jednego zestawu. Pewnie pamiętacie, jak jakiś czas temu zestaw Zatoka Piratów w programie LEGO Ideas najpierw osiągnął 10 tysięcy głosów, następnie trafił do tego wąskiego grona zestawów, spośród których wytypowano te, które trafią do produkcji. No i jest, mamy zestaw, który został nazwany Piraci z Zatoki Barakud, zresztą mówiłem to chyba wcześniej, właśnie tak paręnaście sekund temu. No i jest, ludzie ogólnie rzecz biorąc obawiali się, że będzie drogi. I jest drogi, bo kosztuje $200 bez centa albo 200 euro bez centa, więc tutaj w przeliczeniu na nasze złotówki, na naszą polską krajową walutę też już znamy cenę 899 zł i 99 groszy, chociaż biorąc pod uwagę, jak aktualnie wariują kursy walut, to może to finalnie wcale nie będzie tak drogo. Sam zestaw pojawi się w sprzedaży 1 kwietnia. Na początek oczywiście będzie to ta wąska dystrybucja, czyli Lego Store, Lego Shop lub też ewentualnie pewnie będzie można kupić na Allegro, choćby od sklepów, które zaopatrują się z rynku niemieckiego, a nie z polskiej dystrybucji Lego. Ale to już jest oczywiście melodia najbliższych tygodni i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Co do samego zestawu, on będzie liczył aż 2545 elementów, więc tutaj ta cena tak na dobrą sprawę oceniana przez pryzmat jakby obszerności tego zestawu, ilości klocków, które się w nim pojawiły, wcale nie wygląda tak źle, bo dzisiaj mamy wtorek, jutro będzie recenzja Astona Martina, który katalogowo kosztuje 700 zł bez grosza, a ma no mniej więcej połowę mniej klocków, więc tutaj stosunek ceny do zawartości w przeliczeniu na klocek jest naprawdę w porządku. No ale dobra, jak wygląda zestaw, bo przecież to Was pewnie najbardziej interesuje. Nie wiem, czy Wy wszyscy śledzicie wszelkiej maści grupy, Instagramy i tak dalej, i tak dalej, więc też stwierdziłem, że warto pewnie ten materiał nagrać. Pierwotnie zestaw wyglądał kompletnie inaczej. W mojej opinii on był taki mroczny, bardzo jakiś taki, wiecie, no mroczny. No myślę, że to będzie najlepsze określenie na ten zestaw, na jego wygląd, na jego design. I jak często to jest z Ideasami, mamy projekt, później mamy finalny produkt i tak puf, mamy takie zderzenie, bo można powiedzieć, że na przykład projekt Flintstonów pierwotnie wyglądał o wiele lepiej, aniżeli ta wersja finalna, która została wrzucona do sprzedaży. No choćby przez to, że nie było tam kilku fajnych, istotnych elementów, które mogliśmy zobaczyć w tym, co siedziało w głowie gościa, który po prostu ten set zaprojektował. A jak jest tutaj? Ciężko ocenić, dlatego że przez to, że projekt był kompletnie inny, produkt finalny jest kompletnie inny, no to myślę, że tutaj Obie wersje zestawu są bardzo w porządku, dlatego że LEGO chyba stwierdziło, że tutaj bardziej będą chcieli może zagrać na nostalgii, bardziej trafić też tym zestawem właśnie do osób, które bawiły się piratami te 20 parę lat temu, no bo okej, zestaw za 900 to nie jest zestaw, który może sobie gdzieś tam od razu kupić dzieciak, powiedzmy, czy to z własnych oszczędności, z kieszonkowego, a nawet jeśli ma te oszczędności w takiej kwocie, to przecież rodzice mogą dać mu bana na taki zakup, no bo powiedzą, tu się puknij, przecież 900 na klocki nie będziesz wydawał, wariacie ty jeden. Może tak być? Według mnie może, jest to bardzo realny scenariusz. Więc LEGO najwidoczniej stwierdziło, że ten zestaw, skoro będzie dedykowany jako ta seria piracka do osób, które tymi seriami rzeczywiście bawiły się lat temu 20 i więcej, no to właśnie, kurczę, trzeba to jakoś tak przerobić, żeby ten zestaw wzbudzał właśnie takie, wiecie, takie zakręcenie łezki w kąciku oka, żeby grał właśnie na nostalgii, tak pobudzał te uczucia i chciał, żebyśmy wrócili do przeszłości. No i przez to ten zestaw, oprócz tego, że jest to Zatoka Piratów, bo mamy taką podstawkę w kolorze wody, na tym są fragmenty jakiejś takiej piaskowej wysepki, jest osadzona konstrukcja. No i ta konstrukcja jest zrobiona ze statku. Ten statek też wizualnie nawiązuje do Barakudy, czyli właśnie do tego chyba takiego najbardziej hitowego statku z serii pirackiej. I co jest istotne, ten zestaw pozwala nam na zmontowanie statku pirackiego. On oczywiście będzie o wiele bardziej zaawansowany, bo weźcie też pod uwagę, że te stare statki, no to tak na dobrą sprawę był kadłub, na którym się trochę tam posadzało elementów, porobiło się troszeczkę tego rusztowania, pododawało się maszty, zawiesiło żagle, fru i statek był gotowy. Tutaj oczywiście na przestrzeni lat same konstrukcje LEGO uległy zmianie i mamy tutaj masę innych rzeczy, które zostały zastosowane, ale w obu wersjach to wygląda naprawdę spoko, bo sam statek rzeczywiście nawiązuje do tej klasycznej serii i te barwy, to żółte wykończenie, biało-czerwone maszty, naprawdę to jest świetne. A w momencie, kiedy zestaw jest przerobiony na tą Zatokę Piratów i mamy tam właśnie poukładane te schodki, gdzieś tam barierki, odpadające deski i tak dalej, to naprawdę wygląda jako taki zakątek, w którym siedzą piraci, w którym oni się gdzieś tam mogli przyczaić, mogli, kurczę, zakopać sobie gdzieś tam złoto, zakopać sobie beczułki z rumem i tak dalej. I naprawdę to jest super. I sam statek jest zrobiony z takich trzech modułów, więc mamy no, przód, tył i środek, <laughs> więc jakby on jest mniej więcej tak podzielony. Żagle też na tej głównej konstrukcji, która jest na opakowaniu, są zwinięte, więc jakby to też nie daje nam od razu do zrozumienia, ej, przecież to jest statek, tylko trochę poprzemodelowany, poustawiany na podstawce i tak dalej, więc w momencie, jak my rozwijamy te żagle, jak wszystko sobie to poustawiamy, pospinamy ze sobą i tak dalej, naprawdę jest wow. I też dzisiaj rozmawiałem z paroma osobami, jak oczywiście ten projekt się pojawił w tej takiej oficjalnej wersji, z oficjalnymi zdjęciami i tak dalej, i tak mi piszą, no patrz kurczę, ale będzie hicior. I tak na początku patrzę, mówię, Ale to w ogóle jest mało podobne do tej wersji właśnie z Ideas. Ale tak sobie później patrzę, poglądałem te zdjęcia i mówię, kurczę, no może mało podobne, ale to nadal jest bardzo dobry zestaw, więc cały czas zerkam sobie tutaj na te zdjęcia, bo też już na stronie Lego Shopu możecie sobie je pooglądać. Jest tam też ta zapowiedź. O, informacja jest w ogóle, że jak teraz zamówicie, to jeszcze podwójne punkty VIP do 29 marca. Troszeczkę nadal mnie ta cena martwi, bo biorąc pod uwagę, że właśnie Ideasy na początku są tylko i wyłącznie dystrybuowane przez Lego Story i Lego Shopy, przez Lego Story i Lego Shopa właściwie, no to trochę boli, bo weźcie pod uwagę, jak wyglądało to z poprzednimi zestawami. Jak Flintstonowie trafili do tej sprzedaży właśnie wąskiej, no to na samym początku ludzie i tak wykupowali ten zestaw. Ostatnio jak mieliśmy z Ideas z serialu Przyjaciele też zestaw, tak samo tam w ogóle kolejka była ogromna, była kilkutygodniowa kolejka, żeby w ogóle móc otrzymać ten zestaw, żeby Lego wam go wysłało. Czy z Domkiem na drzewie też był podobny szał, mimo tego, że to był zestaw właśnie w tej samej kategorii cenowej. I obawiam się, że jak nawet ten zestaw za parę miesięcy trafi do szerokiej dystrybucji, to on tak czy siak nie zjedzie jakoś mocno z ceną. Zobaczmy, jak to było w przypadku Stranger Things. Zestaw był tańszy o kilkadziesiąt złotych, może o 100 złotych względem ceny katalogowej, jak już trafił do szerokiej dystrybucji, bo on i tak się dobrze sprzedawał. Mnie się go udało trafić na promocji w Alto za 700 złotych, to nadal jest 20 parę procent taniej od ceny katalogowej. To nie jest cena 30 parę, 40% mniej od katalogu, więc tutaj pewnie będzie podobnie. Ja też zakładam, że to będzie zestaw, który absolutnie będzie magazynowany przez ludzi, którzy no, też sprzedają Lego, jakby żyją z tego, bo absolutnie nie podważam czegoś takiego. To jest fajny też sposób na biznes, więc na początku pewnie będzie jakieś tam sensowne ograniczenie do, nie wiem, 2 sztuk, może 5 na początku, może w pierwsze 2-3 dni tak będzie, ale naprawdę przewiduję niesamowity szał, jeśli chodzi o ten zestaw i w momencie, jak on trafi do sprzedaży, to będzie kompletna wariacja na całym świecie i być może będzie to impuls do tego, żeby Lego się przekonało, że jednak warto wrócić do piratów i to właśnie w takiej klasycznej odsłonie, żeby właśnie trochę pograć na nostalgii. Gdzieś tam jest wrzucony fragment takiego pomnika króla Kahuki, więc jakby tutaj ewidentnie widać, że Lego celuje w ludzi, którzy Lego bawili się dawno temu i którzy mogą teraz wydać te 900 na ten zestaw, więc mam nadzieję, że to przyczyni się do tego, że Piraci albo i Castle, albo i klasyczne Space wróci, choćby i w takiej formie, niech to będzie jeden zestaw rocznie, taki duży, taki ekskluzyw, ale niech będzie, bo skoro coś takiego po pierwsze z Ideasów przeszło, po drugie trafiło do sprzedaży i po trzecie już w pierwszy dzień od pojawienia się zdjęć jest burza w internecie na temat tego, jak ludzie pragną tego zestawu, No to kurczę, Lego, nie wiem, pewnie mnie nie słyszycie, ale jeśli nie słyszycie, pomyślcie o tym, żeby to nie był jedyny zestaw, który w najbliższych latach pojawi się z piratów i właśnie żeby było też Castle i żeby było Space, bo ludzie tego chcą, bo afole tego chcą. Nie wiem, czy to interesuje młodszych odbiorców, no bo widać po sukcesie Ninjago, że pewnie ci, którzy teraz bawią się Ninjago, za 15 lat też pewnie będą pragnęli tego, żeby była jakaś reedycja Ninjago albo właśnie taki ogromny zestaw, czy to z Ideasów, czy też nie, ale żeby był. No i właśnie teraz my, jako ta grupa, która się tymi seriami bawiła dawno, dawno temu, chcą tych zestawów, więc dawajcie ich więcej, albo raz na jakiś czas właśnie taki duży. Apeluję do was, Lego, obudźcie się, <laughs> jeśli mnie słyszycie. No, kurczę, ale się rozemocjonowałem, w ogóle gadka straszna, dzisiaj nieskładna, ale nieważne. Mamy piratów, nowych piratów z Lego, w nawiązaniu do klasycznych, ale się nagadałem. Dobra, nieważne, piszcie, co sądzicie o tym zestawie, czy wam też się tak podoba, a jutro widzimy się na recenzji, oczywiście Astona Martina Jamesa Bonda. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!
What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Put him in the longboat until he's sober.